Hakiel nie oszczędza Cichopek. Ujawnił, co było w ostatnim piśmie. Odpisał od razu jej prawnikowi. Marcin Hakiel odwiedził ostatnio redakcję Faktu. Podczas wywiadu opowiedział o życiu u boku Dominiki, zdradził, dlaczego nagle zniknął z Tańca z Gwiazdami, a także ujawnił, jak obecnie wyglądają jego relacje z Katarzyną Cichopek. Piszemy dzień dobry i z poważaniem na końcu, mówi, tłumacząc, dlaczego nie mówi publicznie o matce swoich dzieci po imieniu. Marcin Hakiel od lat spełnia się w roli ojca i, jak podkreśla, uwielbia spędzać czas z każdym ze swoich dzieci. Niedawno został ojcem po raz trzeci, 4 grudnia 2024 roku. Dominika Serowska urodziła syna, któremu nadali imię Romeo. W rozmowie z Cezarym Wiśniewskim Hakiel opowiedział nie tylko o swojej obecnej sytuacji rodzinnej, ale wspomniał również o swojej byłej partnerce. Dlaczego nie mówi o niej po imieniu? Jak wyglądają ich relacje? Marcin Hakiel o Katarzynie Cichopek, mieliśmy na mailach przerzucankę. Zapewne wiele osób, które oglądają wywiady z Marcinem Hakielem, zauważyło, że tancerz, wspominając Katarzynę Cichopek, unika wypowiadania jej imienia. Dlaczego tak się dzieje? Słuchaj, my ze sobą w ogóle nie rozmawiamy. Wysyłamy sobie tylko maile, gdzie piszemy dzień dobry i z poważaniem na końcu. Albo szanowna pani, szanowny panie. Nie ma też zgody odnośnie różnych spraw związanych z wychowywaniem dzieci. Mieliśmy ostatnio właśnie na mailach taką przerzucankę. Dostałem maila od mojej byłej, że jakieś tam zachowanie jest niedopuszczalne, moje zachowanie. No i ja jej odpisałem na tego maila, ale też do jej prawnika, jakie zachowania są niedopuszczalne w pracy. I kim, śmiech. Nie dostałem odpowiedzi, mówi w wywiadzie dla Faktu. Media spekulują, że już niebawem Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski staną na ślubnym kobiercu. Niestety, wszystko wskazuje na to, że na imprezie zabraknie Marcina Hakiela.
Oj nie, nie dostałem zaproszenia. Ale mam maila mojego, dodał wyraźnie rozbawiony tą sprawą. Marcin Hakiel o wolności. Gdy Katarzyna Cichopek i Marcin Hakiel potwierdzili medialne spekulacje o rozwodzie, dziennikarze zabiegali o rozmowy z każdą ze stron. Tancerza udało się namówić na wywiad Aleksandrze Kwaśniewskiej. To właśnie wtedy Marcin wyznał, że powodem rozstania była wolność, która ma imię. Co z perspektywy czasu oznacza dla niego bycie wolnym? Dla mnie wolność to chyba jest to, że czujesz się dobrze sam ze sobą. Ja na przykład mam tak, że jak wracam do domu, to czuję się w nim wolny, po prostu, że mogę być sobą i chyba to jest najważniejsze, żeby nie musieć kogoś udawać. Nie musieć naśladować, czy stawać w linii z kimś innym tylko dlatego, żeby się komuś nawet nie przypodobać, ale spełnić czyjeś oczekiwania, dodał.